Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to jest podcast B S S bez tajemnic. Witam Was w odcinku numer pięćdziesiąt dziewięć. Dzisiaj mam dla Was raport. Raport dosyć ciekawy i myślę, że wyjątkowy w swojej formule, gdyż o podobnej treści ciężko jest znaleźć cokolwiek obecnie w naszych mediach. Raport pod tytułem Nauczanie języka niemieckiego i zapotrzebowanie na osoby niemieckojęzyczne na rynku pracy. Taki właśnie nosi tytuł. Raport ten został przygotowany przez Pro Progressio, a jego autorami są moja mama, Grażyna Doktor, która wspiera Fundację Pro Progressio w pełnej analizie treści, jakie pokazują się w mediach typu prasa, czasopisma, internet i śledzi na bieżąco również to, co się dzieje na, w polskim świecie akademickim. Drugą osobą, która jest autorem tego raportu, jestem ja. Raport, który został opublikowany na trzydziestu pięciu stronach, również zawiera komentarze i opinie kilku dodatkowych osób. Wstęp został uzupełniony o komentarz Stefana Fricke, czyli prezesa niemieckiego Stowarzyszenia Outsourcingu, a część komentarzy z obszaru agencji rekrutacyjnych uzupełniły wypowiedzi Ozanny Rum z Graftonu, Krzysztofa Stancy-, Stanczykiewicza z Diwajer, Edyty Ryczek z Antala, Agnieszki Falkowskiej z Adecco, Anity Rachwalskiej z Michael Page oraz Ewy Trojak z H R K. Także te osoby tutaj poświęciły swój czas i odpowiedziały na kilka pytań, które dodatkowo wzmocniły przekaz samego raportu. Po co ten raport został zrobiony? No, raport ten jest pewną odpowiedzią na to, jakie rzeczy w tej chwili dzieją się na rynku pracy. No, widzimy braki kadrowe, jeśli mówimy o osobach władających osobami obcymi, w tym głównie językiem niemieckim. Mówimy również o otwarciu się rynku niemieckiego na outsourcing i nearshoring. Tak, to już od wielu, wielu lat rynek niemiecki komunikuje, że rosną u niego potrzeby oddawania w outsourcing kilku swoich procesów, ale też i wspierania się chociażby pracownikami niemieckojęzycznymi wewnątrz centrów usług wspólnych obsługujących matki, firmy matki rynku niemieckiego. Oprócz tego jest jeszcze oczywiście rosnąca konkurencja. Z roku na rok przyrasta liczba firm, które poszukują osoby niemieckojęzyczne. Co znajdziecie w raporcie? W raporcie jest wspomniane wprowadzenie od Stefana. Jest również słowo wstępu od Grażyny Doktor i Wiktora Doktor. Później jest analiza kierunków nauczania w szkołach wyższych i o tym za chwileczkę Wam powiem. A na koniec są komentarze agencji rekrutacyjnych. Także możemy podzielić ten raport na takie trzy sekcje. Wprowadzającą, rozwijającą i tą główną właśnie dotyczącą świata akademickiego i zamykającą, czyli tą związaną z komentarzami agencji rekrutacyjnych.
Skąd pochodziły dane do tego raportu? Źródeł było wiele, ale to dlatego, że trzeba było je ze sobą zmierzyć, trzeba było je położyć obok siebie, porównać i zobaczyć, co tak naprawdę stanowi komplementarność tychże danych. No to źródłami były Główny Urząd Statystyczny, była również baza Polon, była baza Wybierz Studia oraz strony internetowe szkół wyższych. Jak widzicie, wiele różnych źródeł i to na ich podstawie została zrobiona pełna analiza. Co się znajduje w zakresie danych w samej tej części już analitycznej? No, znajdziecie tam kilka bardzo ciekawych informacji, a mianowicie studenci i absolwenci filologii niemieckiej oraz innych kierunków z językiem niemieckim według rodzaju uczelni. To jest pierwszy duży blok informacyjny. Znajdziecie tam chociażby taką informację, że takich uczelni, gdzie ten język niemiecki jest nauczany, jest czterdzieści osiem. Znajdziecie też informację, że w ubiegłym roku studiowało dwanaście tysięcy dwieście czternaście osób, które podjęły się nauki tego języka, a absolwenci, którzy opuścili mury szkolne w roku dwa tysiące osiemnastym, to było trzy tysiące czterysta dwie osoby. Co jest dalej? Raport zawiera charakterystykę studentów i absolwentów w podziale na kierunki tylko z językiem niemieckim i na inne kierunki, gdzie język niemiecki nie jest jedynym językiem. No bo musicie sobie zdawać z tego sprawę, że to nie jest tak, że mamy kierunki, które tylko i wyłącznie skupiają się na tym jednym języku. Wielokrotnie są studia, które łączą ze sobą język niemiecki z innymi i, i to warto tutaj też o tym wiedzieć i taka informacja została w raporcie wskazana. Kolejnym elementem, który jest opisany i przedstawiony graficznie w raporcie, to jest wykaz uczelni, gdzie prowadzona jest filologia niemiecka i inne kierunki z językiem niemieckim. Zobaczycie tam pełną listę szkół z informacjami, jak się nazywają, gdzie są ulokowane i to Wam da też pełen obraz tego, gdzie szukać sobie chociażby absolwentów po kierunkach, gdzie język niemiecki jest nauczany. Następnie przedstawiona jest liczba uczelni i to jest zaprezentowane na mapie i wskazanie, ile jest szkół w polskich miastach. Być może Was to zdziwi, a być może Was to nie zdziwi, ale w pierwszej trójce, czyli tam, gdzie jest najwięcej uczelni, gdzie nauczany jest język niemiecki, znajdziecie w Warszawie, Poznaniu i Częstochowie. Także tak tutaj się ten podział zrobił. Natomiast sama mapa pokazuje oczywiście wszystkie inne miasta. Kolejna mapa to jest wskazanie liczby studentów i absolwentów i najpierw jest to podział na miasta, a później podział na województwa. Także macie tutaj zestawienie również kolejnych danych, żeby zobrazować sobie nie tyle liczbę szkół, co faktyczną liczbę studentów, jak i absolwentów, jacy są w poszczególnych miastach i zagregowane te dane są również na poziomie wojewódzkim.
Co mamy kolejnego? Kolejną rzeczą jest porównanie danych z tego raportu z raportem z roku dwa tysiące piętnastego. W roku dwa tysiące piętnastym Pro Progressio przygotowało również raport analizujący w ogóle filologię języków obcych w szkołach wyższych w Polsce. To bazowało na danych z roku dwa tysiące czternastego i stwierdziliśmy, że warto byłoby zrobić takie porównanie, co się zmieniło. Czy wzrosła nam liczba studentów, absolwentów, czy być może spala, spadła, czy być może został utrzymany podobny poziom. Więc te dane są również przedstawione i porównane ze sobą, możecie sobie to wszystko obejrzeć. Na samym końcu, czyli już po przedstawieniu wszystkich danych, znajdziecie komentarze agencji rekrutacyjnych. Agencje rekrutacyjne odpowiedziały na kilka pytań związanych z tym, jak wygląda kwestia wynagrodzeń dla osób władających językiem niemieckim, jak wygląda zapotrzebowanie rynku, czy coś się w tej kwestii zmieniło i tak dalej, i tak dalej. Także są to ciekawe wypowiedzi, które dopełniają całego raportu. Jest to pierwszy tego typu raport, który się ukazał w naszym kraju, który tak dane wziął, zanalizował i mam nadzieję, że będzie on też inspiracją dla wielu innych ośrodków badawczych, aby jednak skupić się na tym, żeby badać potencjał edukacyjny na poszczególnych kierunkach nauczania w polskich uczelniach. My jako Pro Progressio na pewno będziemy kontynuowali tą misję i na pewno będziemy analizowali kolejne kierunki nauczania bądź inne zjawiska na połączeniu świata akademickiego ze światem biznesu. Do opisu tego podcastu oczywiście dołączę Wam link do pobrania raportu. Raport można pobierać nieodpłatnie, jest on przygotowany tylko i wyłącznie w języku polskim, przynajmniej na razie. Natomiast jeżeli jesteście nim zainteresowani, to zapraszam do lektury. Zobaczcie, jaki mamy potencjał języka niemieckiego w polskich uczelniach. No to tyle na dzisiaj. To była analiza i w zasadzie opowiedzenie o raporcie pod tytułem Nauczanie języka niemieckiego i zapotrzebowanie na osoby niemieckojęzyczne na rynku pracy autorstwa Pro Progressio. Dziękuję Wam serdecznie, że byliście dzisiaj ze mną. Życzę Wam udanej i miłej lektury, a tymczasem żegnam się z Wami. Mówił do Was Wiktor Doktor, a to był podcast B S S bez tajemnic.